Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. Ostatnio przyznam szczerze, że miałam taki mały detoks od szydełka, ale już widzę, że dziewczyny zaczynają robić ozdoby świąteczne, więc i ja postanowiłam coś zrobić. Więc wydziergałam tak na szybko taką oto bombkę. Bombka jest zrobiona z dwóch elementów, które później w ostatnim rzędzie połączyłam. Tą bombkę zrobiłam szydełkiem 1,75 kordonkiem Altın Başak Maxi. Ale dzisiaj będę dziergała ją kordonkiem również Altın Başak Maxi, ale szydełkiem 1,5 mm. Żeby powstała ta bombka, tak jak już wspomniałam, musimy zrobić dwa takie oto elementy. I tutaj, żeby ten element był kompletny, ten pierwszy, to zrobimy tutaj wszystkie takie trzy łuki, jak to tak można nazwać, a w ostatnim, tym drugim elemencie nie będziemy już robić tego trzeciego rzędu, ponieważ w tym rzędzie po prostu już będziemy łączyć te dwa elementy. To przygotujcie sobie szydełko, w moim przypadku szydełko 1,5 mm, nożyczki, kordonek i ja zaraz do Was wracam. No to zaczynamy. Zaczynamy od zrobienia 10 oczek łańcuszka. Mam raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zamykam ten łańcuszek w kółeczko i robię oczko ścisłe zamykające. Następnie robię 3 oczka łańcuszka jako pierwszy słupek. I teraz jeszcze zrobimy tych słupków w tym kółeczku 23, czyli razem będziemy mieć 24 słupki. Czyli robię 2, 3, 4, 5, 6. I tak robimy w sumie 24 słupki w tym kółeczku.
Ja już zrobiłam 24 słupki w kółeczku. Teraz zamykamy okrążenie w trzecim oczku łańcuszka, co nam tutaj, gdzie robiliśmy pierwszy słupek z trzech oczek łańcuszka. I teraz robimy dwa oczka łańcuszka jako półsłupek i 19 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tu przytrzymuję sobie nitkę i wbijam się w kolejny słupek i robię tutaj półsłupek. Następnie znów robię 19 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Przytrzymuję, pilnuję, żeby ten łańcuszek nam się nie przekręcił i robię w kolejnym słupku poprzedniego rzędu półsłupek. I tak będziemy przerabiać, będziemy robić takie łuki, że tak nazwę to. I tych łuków musimy, do końca będziemy przerabiać i musimy mieć 24 te łuki. Spotkamy się, jak już zrobię te 24 łuki. Już mam 24 te takie łuki, nazwijmy to. Połączyłam się tutaj w tym drugim oczku łańcuszka, gdzie mówiłam, że robimy to jako pierwszy półsłupek. Ale jeszcze rozprułam. Pokażę Wam, jak to połączyć, żeby było wszystko jasne i przejrzyste. Czyli tutaj odliczam sobie raz, dwa i w drugie oczko łańcuszka przeciągam, robię oczko ścisłe, zamykające. I teraz musimy się tutaj dostać na ten łuk, bo będziemy pracować na tych łukach. I są dwie opcje. Ja osobiście robiłam tak, że przechodziłam tutaj oczkami ścisłymi na łuk, ale można również sobie zrobić na przykład 9 oczek łańcuszka i wtedy połączyć się tutaj. Ja Wam pokażę, jak ja po prostu przechodziłam sobie oczkami ścisłymi tutaj na ten szczyt, można powiedzieć wierzchołek, szczyt tego łuku. Czyli wbijam się w pierwsze oczko łańcuszka i robię oczko ścisłe. Idę w kolejne oczko ścisłe. Idę w kolejne Oczko ścisłe. Idę w kolejne. Idę w kolejne. W kolejne. I oczko ścisłe. I jak już jesteśmy tutaj prawie na górze, to zrobimy jeszcze jedno oczko ścisłe. Także mniej więcej 8 oczek ścisłych. I ja tutaj już jako dziewiąte robię, wbijam się pod ten łuk, przeciągam nitkę i tutaj robię już półsłupek. I teraz robimy 5 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Idziemy na ten drugi łuk, wbijamy się pod niego i robimy półsłupek. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 oczek łańcuszka. Idziemy na kolejny, tak sobie prostujemy i patrzymy, żeby to po prostu było, żeby nam nic się nie przekręciło, żeby to było równo. I robimy półsłupek. I znów 5 oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. I idziemy na kolejny łuk i po prostu łączymy go półsłupkiem. I znów 5. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 i w kolejny. I tak przerabiamy do końca. Połączymy te wszystkie łuki i spotkamy się przy następnym rzędzie. Ja już połączyłam. Oczywiście wbiłam się oczkiem ścisłym, zamykającym tutaj w tym pierwszym półsłupku, gdzie zaczynaliśmy, gdzie przechodziliśmy oczkiem ścisłym. Teraz znów oczkami ścisłymi przejdziemy sobie dwa oczka ścisłe. Raz i dwa. I teraz znów wbijam się pod łuk i robię półsłupek. I teraz robimy 6 oczek łańcuszka, czyli raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6. Idziemy na ten łuk, co tutaj robiliśmy, łączyliśmy z tych 5 oczek łańcuszka. Robimy półsłupek i znów 6 oczek łańcuszka, 2, 3, 4, 5, 6 i znów idziemy tutaj, <clears throat> przepraszam, gdzie robiliśmy ten łuk z 5 oczek łańcuszka, robiąc półsłupek. I znów raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6.
I znów półsłupek pod tym łukiem z 5 oczek łańcuszka. I znów raz, 2, 3, 4, 5, 6 i idziemy znów w kolejny. I tak będziemy przerabiać całe okrążenie. Ja już tutaj przerobiłam. Teraz będziemy robić ostatnie okrążenie, ale to ostatnie okrążenie będziemy robić tylko w tym pierwszym elemencie tutaj, w którym zrobiłam, jak to znaczy tutaj, o, w tym pierwszym gotowym. Bo drugi element, kiedy będziemy robić, już nie będziemy robić tego trzeciego rzędu, tylko po prostu trzeciego właściwie rzędu z tych, jak to nazwać, z łuków, o. I teraz znów przejdziemy tutaj sobie oczkami ścisłymi, żeby się mniej więcej dostać na środek. I tutaj już robię półsłupek. I teraz będziemy robić 7 oczek łańcuszka, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wbijam się tutaj w ten łuk poprzedni, robię oczywiście półsłupek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i idę w kolejny. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i idę w kolejny. I tak przerabiamy całe okrążenie. Zaraz będę się z Wami łączyła i pokażę Wam, w jaki sposób łączymy te dwa elementy. Teraz przechodzimy do łączenia, ale zanim przejdziemy, to jeszcze raz wytłumaczę, żeby było jasne, że tylko ten pierwszy element robimy te 7 oczek łańcuszka, tutaj te łuki z 7 oczek łańcuszka. W drugim zatrzymujemy się na przedostatnim rzędzie, czyli kończąc te łuki na 6 oczkach łańcuszka. I teraz przejdziemy już do łączenia naszych elementów, czyli przechodzę sobie oczkami ścisłymi na ten łuk, robię 2 oczka i teraz robię znów pod ten łuk, robię półsłupek. I teraz robię raz, 2, 3 oczka łańcuszka. Biorę ten element, patrzę, która strona jest lewa, która jest prawa, czyli tutaj mam lewą stronę, lewą stronę dokładam tutaj, że tak nazwę, no, do siebie, przykładam i idę tutaj na ten łuk z 7 oczek łańcuszka, gdzie robiliśmy poprzedni element. Idę pod, robię półsłupek I robię 3 oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Teraz idę tutaj na kolejny ten łuk, ale tu już z tego mniejszego elementu, czyli tutaj mam tylko 6 oczek. Nie będę kręcić, bo musimy dorobić ten siódmy, to znaczy ten trzeci rząd tych, że tak powiem, tych łuków. I teraz raz, dwa, trzy i idę tutaj w tej bombce na ten kolejny łuk. I tu robię półsłupek. I znów robię raz, dwa, trzy i wracam się na ten element i tak pilnuję, żeby tutaj po prostu jeden przy drugim, żeby nic nie opuścić. I tu się wbijam, robię półsłupek. Raz, dwa, trzy, idę na ten drugi element i robię półsłupek. Raz, dwa, trzy, idę znów na ten zewnętrzny, że tak powiem, element i robię półsłupek. Raz, dwa, trzy i idę tutaj na kolejny i robię półsłupek. I tak będziemy przerabiać całe okrążenie, tak będziemy łączyć całą naszą bombkę. I tak wygląda nasza bombeczka już po połączeniu. I teraz warto sobie sprawdzić, zanim się utnie nitkę, a to ja sobie zostawiałam taką dłuższą, czy po prostu nie zrobiliśmy gdzieś błędu przy łączeniu. Ja sobie już włożę balonik i sobie po prostu przed ucięciem nitki sprawdzę, bo zawsze jest łatwiej popruć. I po prostu sprawdzimy. O, i tak wygląda nasza bombeczka. Jest trochę mniejsza, jednak mniejsze szydełko. Chyba jest wszystko ok. Mniejsze szydełko jest po prostu troszkę mniejsza. Tu mam tą drugą. Powiem Wam, że na balonikach tak aż ciekawie nie wygląda, ale naprawdę jest bardzo fajna. Dzisiaj może usztywnię i obfocę. No to na tym będziemy kończyć nasze spotkanie. Dziękuję wszystkim za poświęcony czas. Dziękuję wszystkim za lajki, za subskrypcje, za miłe komentarze i oczywiście osoby, które jeszcze nie subskrybowały mojego kanału, o subskrypcję, o lajki, o komentarze. I zapraszam Was już na kolejne spotkanie. Myślę, że niebawem coś wymyślę. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Pa, pa.